Siema Milicz!
Witamy Was serdecznie na 19. już finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy!
Nie słychać was w ogóle. Zapraszamy wszystkich, którzy gdzieś tam się pochowali po kątach naszego milickiego rynku. Wracamy po 4 latach na milicki rynek, jednak milicki sztab cały czas w tym czasie funkcjonował. Są z nami ludzie, którzy się angażują cały czas przez ten czas. Od właściwie samego początku. Chciałbym, abyście właśnie tutaj troszeczkę bliżej nas przybyli, przywitali ich oklaskami, bo są, podejrzewam, bardziej zestresowani ode mnie. Ja może przedstawię, kto dzisiaj z nami gra. Całą imprezę prowadzi dla Państwa koleżanka Hania. Brawa dla niej, bo ona jest naprawdę bardzo zestresowana.
Ja wcale nie jestem zestresowana i Szczepan.
Też proszę o brawa, bo jeszcze bardziej jestem zestresowany.
Mało was jest, ale możecie dać z siebie tyle, żebyście bili brawa więcej niż jak nas tu będzie wieczorem, a wtedy na pewno będą tłumy.
Tak jak już koleżanka wspomniała, spotykamy się na 19. finale Wielkiej, Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku Wielka Orkiestra gra na taki szczytny cel. Jest to zakup sprzętu dla dzieci z chorobami urologicznymi oraz nefrologicznymi. Mam nadzieję, że w dniu dzisiejszym pojawią się u nas na naszej scenie milickiej przedstawiciele Milickiej Służby Zdrowia, którzy będą mogli nam cokolwiek więcej opowiedzieć o tych też schorzeniach. Jedno jest pewne, my gramy, wy gracie, bawimy się świetnie do godziny 22. Przygotowaliśmy dla Was mnóstwo atrakcji.
Dzisiejszy program o 16, czyli to już teraz jest rozpoczęcie. Następnie kilka osób przedstawi nam, po co my w ogóle gramy, po co jest orkiestra w Miliczu, po co jest orkiestra w Polsce, ale również na całym świecie. Następnie będzie pokaz cheerleaderek z pierwszego liceum ogólnokształcącego w Miliczu. Następnie Bractwo Rycerskie, program Nadleśnictwa w Miliczu z lasami na ty. Pani Róża z Nadleśnictwa przedstawi nam kilka ciekawostek na temat lasów państwowych i w namiocie będzie się odbywać quiz właśnie na temat lasów państwowych. Milickie talenty, hip-hopowy zespół Panaceum z Milicza, rozmowy z przedstawicielem jednostek, które otrzymały sprzęt z Fundacji wośp. 18:30 pokaz siłowy Tadeusza Kryciuka, czyli doskonale wam znanego siłacza z Milicza. 18:40 wyniki konkursu przeprowadzonego przez Nadleśnictwo Milicz. 18:45 zespół Rabasta Barbar z Milicza, również wam bardzo dobrze znany z milickich finałów WOŚP-a.
I uwaga, uwaga, a tuż po Rasta Barbarze będzie światełko do nieba, a po światełku do nieba Po raz pierwszy w Miliczu, ja dopowiem, ponieważ koleżanka Hania nie do końca, znaczy nie od samego początku jest z nami.
Dzisiaj się dowiedziałam o istnieniu tego zespołu, bo to o zespole mówimy, tak? Czy o czym mówimy teraz?
Tak, mówimy o zespole, który zawitał do nas po raz pierwszy dawno, dawno temu, jeszcze kiedy, znaczy nie takie dawno, no zupełnie niedawno, kiedy ja jeszcze byłem uczniem pierwszego liceum, które bardzo pozdrawiam w Miliczu.
Właśnie. Najlepsze.
Najlepsze liceum. Byliśmy prawie już na finale rozmów, ten zespół miał do nas wówczas zagościć, niestety nie udało się. Udało się po, nie powiem ilu latach, bo zdradzę od razu.
Po roku i procentach się udaje zawsze.
Tak, i uwaga, o godzinie 20 będzie z nami zespół ANK! Nie słychać was w ogóle, jakoś tak bez entuzjazmu, witacie ich, a co najważniejsze, oni są już z nami i was słyszą.
I będzie siara. No i 22, taka mało ważna rzecz podczas całego finału, czyli zakończenie, ale miejmy nadzieję, że ten finał się kończyć nie będzie.
Kochani, ponieważ ja dostałem mikrofon, czyli robię to, co najbardziej lubię. Oni, organizatorzy już się martwią, co zrobić, żeby mnie w ogóle stąd ściągnąć, no ale chyba czekają na Tadzia Chwyciuka.
Będę cię bronić, będę cię bronić.
Nie wiem, czy da radę. Ja chciałbym tylko powiedzieć, co to jest w ogóle Fundacja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, to na czym to wszystko polega i przede wszystkim przybliżyć wam wszystkim, że to nie jest tylko styczniowa impreza, nie jest to styczniowy finał. Fundacja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, oprócz tego, że właśnie w ten z reguły mroźny dzień styczniowy zbiera pieniążki dla tych najmłodszych, najbardziej potrzebujących, to jeszcze oprócz tego prowadzi kilka programów, które mają na celu właśnie poprawę życia, zdrowia tym najmłodszym. Jest to między innymi Narodowy Program Wczesnej Diagnostyki Onkologicznej Dzieci, program bardzo ważny, program powszechnych przesiewowych badań słuchu u noworodków, program leczenia i zapobiegania retinopatii wcześniaków.
Im trudniejsze słowa, tym wydaje mi się, że ważniejsza sprawa, więc dobrze, że one są takie trudne.
Kolejny program jest to nieinwazyjne wspomaganie oddychania u noworodków oraz program leczenia dzieci osobistymi pompami infuzyjnymi. I rzecz najważniejsza, stąd między innymi tutaj na naszej scenie dzisiaj Leszek Żuber, program edukacji Ratujemy i Uczymy Ratować. Także jak sami widzicie, jest tego dosyć. Ty byłeś w pokojowym patrolu, przechodziłeś szkolenie, oprócz tego też szkolisz młodych ludzi w tymże programie. Do dnia dzisiejszego ten program objął już 20 141 nauczycieli. Rozumiem, że ten jeden to ty tutaj na końcu? Tak.
Nie, ja jeszcze nie.
Ty jeszcze nie.
Nie.
Jednak angażuję się bardzo mocno w tym temacie. Możesz nam coś więcej w tym...
Program Ratujemy, Uczymy Ratować powstał w 2006 roku. Szefem tego programu jest małżonka Jurka Owsiaka. Jest to program skierowany do nauczycieli i uczniów szkół podstawowych. Jest to program całkowita nowość, który ma nauczyć młodych ludzi, jak zachować się w przypadkach, w sytuacjach zagrożenia życia.
Za chwilę moi przyjaciele, harcerze, pokażą wam, jak wykonać proste czynności, które uratują komuś życie. Pamiętajcie zawsze, osoba, która nie oddycha, nie żyje. I tylko wy jej możecie pomóc. Za chwilę pokażemy wam, jak wygląda resuscytacja krążeniowo-oddechowa, czyli masaż serca i sztuczne oddychanie. Jest to bardzo proste, będą to robili młodzi ludzie i zobaczycie, że warto i trzeba się tego uczyć.
Bo o tym już mówił Leszek. To było na początku imprezy, jeszcze było bardzo mało osób. W tym momencie są z nami rodzice tych wszystkich dzieciaków, które podejrzewam, że w tym roku wybiorą się na...
No nie ma się co obawiać, jeśli ktoś ma wątpliwości, czy na przykład pojechać nad to swoje dziecko i będzie niebezpiecznie, więc tych wątpliwości nie powinien mieć, ponieważ wszystko jest bardzo dobrze zabezpieczone, a najważniejsze jest to, że atmosfera nie ma się co obawiać. Już tak jak mówiłem, że jest to rodzinny wyjazd, spokojnie można wziąć dzieci i sobie tam miło spędzić czas. Sytuacja artystyczna, kiedy właśnie tam zorganizowało jedno z dużych rozgłośni radiowych na Śląsku taki koncert i został uwieczniony w postaci nagrania i po kilku latach ładnych wydaliśmy tą płytę jako wydawnictwo fonograficzne właśnie z tego koncertu w Bytomiu.
Z 95 płyta, dobrze widzę, tak?
Tak, dlatego płyta jest wydana później, ale nagrana w 95. właśnie w Operze Bytomskiej.
To słuchajcie.
Słuchajcie, teraz tak po cichuteńku, nie? Bo tutaj jest płyta Anku, trzeba ją zlicytować, nie róbcie nam wstydu, zapraszamy do licytowania z ich autografami. Mało tego, ja za chwileczkę, Milicz, słuchajcie, Piotr nie słuchaj. Milicz, słuchajcie, ja zapytam, kto zna Ank, musicie krzyknąć wszyscy, my znamy. Bo wiecie, że, no właśnie, już znają, ale to wszyscy, tak żeby podejdźcie bliżej, krzyczcie wszyscy znamy. Znamy, tak, tak.
Dobra, uwaga.
Hania krzyknie, Hania krzyknie.
Ja zawsze.
Kto zna Ank? No to znają, czekali.
Dobra. Czyli, ale jesteście znani w Miliczu, wow.
Słuchajcie, zaczynamy. 6 dych, płyta Ank z autografami.
Cena wywoławcza. 60 zł, płyta.
Mamy 60 zł po raz pierwszy. Mamy 60 zł. Złotych za płytę zespołu Ank z autografami. Czekamy, czekamy, rączka w górę, rączki w górę, 130 zł. Czekamy.
Leszek opowie o niej więcej. Ja mam już osobę chętną na telefonie, która będzie brała udział też w tej licytacji. Już kiedyś pamiętamy takie aukcje telefoniczne, jak to się skończyło. Więc ja wykonuję telefon. Leszek w tym czasie opowiada o tej piłce. Powiemy tylko, że to jest piłka.
Piłka marki Molten. Liga Światowa 26.06, 27.06, 2010 rok, Wrocław. Z autografami zawodników. Zapraszamy.
Cena wywoławcza?
Cena wywoławcza 200 zł.
200 zł za piłkę reprezentacji Polski z podpisami reprezentantów Polski, tak?
Z autografami.
I uwaga, ja już wykonuję telefon do osoby zainteresowanej tąże piłką.
Czekamy, aż się osoba połączy. A ja pytanie do Państwa mam. Kto jest w stanie dać 200 zł za tą piłeczkę? Cena wywoławcza 200 zł. 200 zł za piłeczkę. Z podpisami, z autografami reprezentacji.
No dobra, zaczynamy. O 200 mamy, tak? To zaczynamy od 200, to jest cena wywoławcza.
Uwaga, jak tam nasz telefoniczny licytujący? Zapraszamy chętnych, dokładnie.
Nie. Aha. Znaczy ja mam pana na telefonie, może pan ze mną teraz spokojnie?
200 zł. 200 zł cena wywoławcza.
Uwaga, ja mam już 250.
Świetnie, 250. Czy ktoś przebije? Kto da 260 zł za piłkę? Taka piłka też jest jedna na świecie tylko.
Mamy z tyłu 260, tam pan macha ręką, jest 260.
Jest 260, świetnie. 270. Kto da 270? Być może 300, świetnie.
Ja mam 300!
Kto da 300? 310, przebijamy o dyszkę. 400 poszło, świetnie. Uwaga, 400 zł. Kto przebije?
450!
Jak tam nasz pan z tyłu? Czy będzie więcej? 600! Lecimy ostro, dobrze? Jak to?
650!
Świetnie! Czy pan przebije jeszcze tam z tyłu? Czy ktokolwiek z państwa przebije kwotę 650 zł? Czekamy i proszę głośno krzyczeć i machać rękami mocno. Ile będzie? Będzie przebite 650? 650 jest po raz...
Piłka reprezentacji Polski w siatkówce, tak? Tak to się mówi. Liga Światowa to jest, z autografami polskiej kadry. Mamy 650 zł.
Po raz 650 zł.
Więc uwaga! 650 po raz pierwszy. 650 po raz drugi.
Drugi.
I 650 po raz trzeci.
Ostatnia szansa, szybko!
O, zielone trzeba.
Ja poproszę identyfikator i numer puszki
Ale fajne urządzenie.
Czy ja puszkę mogę identyfikator?
Moja. Takie muszę sobie do domu sprawić zamiast widzieć drogę. No, cały dzień.
Ile? Zarobiła.
Wzięłam puszkę w ręce, już te ludzie dziękują, jak widzą taką
Wygoń tych Anków i niech jadą do hotelu.
Dobra, z grochówką 24 586 86.
Co? To my pojedziemy, ja ich odtransportuję do tego hotelu.
Ja
Ile?
24 586 i 86 groszy.
Czyli 25 500 na chwilę obecną mamy.
25 tysięcy możesz powiedzieć, że jest.
Plus 1000 na konto nie liczyłeś. Nie, tego nie doliczałam.
Czyli 26 tysięcy, w tym 1000 od banku.
Dobra, i przyjdzie tam zaraz.
Dziękujemy.
Dziękujemy również.
Dobra, ja ten.